W dynamicznym świecie aktywów cyfrowych X R P wysunął się na pierwszy plan, zdobywając upragniony tytuł wiodącej kryptowaluty na świecie. To wejście to nie tylko przypadek, jest to świadectwo rosnącej atrakcyjności cyfrowej waluty wśród społeczeństwa. Zagłębmy się w przyczyny tego zjawiska i odkryjmy kuszącą perspektywę osiągnięcia przez X R P astronomicznej wartości dziesięć tysięcy dolarów za jednostkę, pod warunkiem osiągnięcia strategicznych kamieni milowych naszego planu działania. W ciągu ostatniego tygodnia X R P wykazało solidne wyniki i nawet ostatniego dnia jego wartość skąpała się w zielonym odcieniu, sygnalizując pozytywny odbiór na rynku. Rozsądnie jest jednak przyznać, że na horyzoncie widać krótkoterminowe wahania, które dla sprytnych inwestorów stanowią doskonałą szansę na wykorzystanie ewentualnego wzrostu. Długoterminowy potencjał X R P jest po prostu zdumiewający, a my wkrótce rozwikłamy czynniki, które przyczyniają się do tej byczej perspektywy. Zajmijmy się słoniem w pokoju, wyceną na dziesięć tysięcy dolarów. Niewtajemniczonym liczba ta może wydawać się mrzonką, ale bliższa analiza celów strategicznych X R P ujawnia prawdopodobieństwo takiego osiągnięcia. Niedawny nagłówek w publikacji finansowej podkreślił ambicje X R P, aby przyćmić SWIFT, obecnego potentata światowych finansów. Dla porównania, SWIFT codziennie dokonuje transakcji o wartości ponad czterech bilionów dolarów. Dla kontrastu, dzienny obrót X R P wyniósł ostatnio sześćset milionów dolarów, a kapitalizacja rynkowa wyniosła trzydzieści trzy miliardy dolarów. Konsekwencje są zdumiewające, gdyby X R P obsłużył wolumen porównywalny z wolumenem SWIFT, wycena mogłaby gwałtownie wzrosnąć, dodając do jej wartości kilka zer. Co więcej, architektura X R P obejmuje mechanizm deflacyjny, w którym część tokena jest spalana przy każdej transakcji, stopniowo zmniejszając całkowitą podaż i potencjalnie zwiększając wartość tokena. Jeśli połączyć to z perspektywą obsługi bilionów dolarów w codziennych transakcjach i możliwością powszechnego przyjęcia przez rządy rozliczeń transgranicznych, droga do X R P o wartości dziesięć tysięcy dolarów stanie się możliwa. Dalsza podróż X R P wiąże się zarówno z wyzwaniami regulacyjnymi, jak i możliwościami zaangażowania instytucjonalnego. Będziemy badać krajobraz krótkoterminowy, w tym przewidywane zmiany regulacyjne, kontrolę kryptowalut oraz manewry instytucjonalne na rynku. Jednocześnie spojrzymy na horyzont długoterminowy, gdzie zwyżkowe elementy trajektorii X R P obiecują przyszłość transformacyjnych innowacji finansowych i globalnej akceptacji. Na wielkim teatrze finansów światowych niegdyś dominujący dolar amerykański stopniowo schodzi z centrum uwagi. Wiele narodów zmienia swoje przynależność, decydując się na prowadzenie symfonii gospodarczych z wykorzystaniem różnorodnej gamy walut. Konsorcjum BRICS, zespół gospodarczy obejmujący Brazylię, Rosję, Indie, Chiny i Republikę Południowej Afryki, stoi na czele tego ruchu, tworząc nowatorski instrument monetarny na potrzeby swoich transakcji. Ten rozwijający się sojusz przyciąga nowych członków, takich jak Arabia Saudyjska, dążących do narracji finansowej mniej zależnej od wahań dolara amerykańskiego. Ten ewoluujący krajobraz stanowi dla X R P doskonałą okazję do zajęcia swojej niszy w dziedzinie międzynarodowych rozliczeń handlowych.
Wielkość handlu przepływającego przez te alternatywne waluty jest zdumiewająca i sięga bilionów dziennie. Potencjał X R P do integracji z tą rozległą siecią jest ogromny, oferując bramę nie tylko do rozwijającego się handlu międzynarodowego, ale także do ugruntowanej infrastruktury bankowej SWIFT, reprezentującej rynek o wartości transakcyjnej bilionów dolarów. Jednakże, choć długoterminowe perspektywy są obiecujące, krótkoterminowa prognoza dla X R P jest obarczona niepewnością. W nadchodzących miesiącach gwałtowny spadek wynoszący pięćdziesiąt procent nie jest wykluczony, a ceny potencjalnie osiągną najniższy poziom w okolicach trzydziestu centów. Te przewidywane turbulencje wynikają z niedawnych zamieszek w krajobrazie regulacyjnym. C F T C, organ nadzorujący dziedzinę finansową, głośno wyraża swoje ostrożne stanowisko wobec sektora kryptowalut. Głośne giełdy, takie jak Kraken i Binance, odczuły ciężar tej analizy, a jej reperkusje odbiły się echem na światowych rynkach kryptowalut. Zmiany te wyraźnie przypominają, że choć przyszłość jest pełna potencjału, droga jest usiana przeszkodami regulacyjnymi, po których należy poruszać się ostrożnie. W świetle niedawnych wstrząsów w hierarchii Binance, w wyniku których C Z ustąpiła w obliczu lawiny kar regulacyjnych, można spodziewać się załamania rynków kryptowalut. Mimo to wykazują niezwykłą odporność. Jednakże horyzont jest przesłonięty niepewnością, zwłaszcza że organy regulacyjne takie jak C F T C nie były subtelne w swoich zamiarach. Skupili się już na Krakenie i Binance i nie jest tajemnicą, że na celowniku są inne giełdy, potencjalnie działające z rezerwami cząstkowymi. Klęska F T X stanowi wyraźne przypomnienie luk w zabezpieczeniach ekosystemu kryptowalut. Jest to zwiastun innych potencjalnych kryzysów, które mogą się pojawić, zwłaszcza że Departament Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych wzmoże kontrolę przestrzeni zasobów cyfrowych. W tym tygodniu oświadczenie komisarza Fama podkreśliło inauguracyjne działania prawne C F T C przeciwko inspektorowi do spraw zgodności z przepisami w zakresie kryptowalut, nawiązując do stanowiska S E C w sprawie indywidualnej odpowiedzialności w sektorze zgodności. Przesłanie jest jednoznaczne, branża kryptowalut musi przygotować się na erę rygorystycznych przepisów. Obecne ramy regulacyjne nie są jednak dostosowane do wyjątkowego charakteru kryptowalut. Na przykład tradycyjne podejście S E C opiera się na koncepcji wspólnego przedsiębiorstwa, która często nie ma zastosowania w zdecentralizowanym świecie kryptowalut. Wymaga to stworzenia nowych regulacji dostosowanych do krajobrazu aktywów cyfrowych. Konsekwencje takiej ewolucji regulacyjnej są głębokie i wpływają na wszystko, od zdecentralizowanych finansów, DeFi, po scentralizowane giełdy i nieuchronnie doprowadzą do wstrząsających zmian w branży. Dostosowanie się do tych zmian nie będzie pozbawione kosztów. Zgodność będzie prawdopodobnie wiązać się z nowymi opłatami, rejestracjami i dostosowaniami operacyjnymi. Ten okres przejściowy może osłabić dynamikę przestrzeni kryptograficznej, a niektóre podmioty mogą znaleźć się w sprzeczności z obowiązującymi przepisami, co jeszcze bardziej zaostrzy wyzwania stojące przed branżą. Gdy poruszamy się w tym złożonym środowisku regulacyjnym, istotne jest, aby być na bieżąco i przygotowanym na wpływ na różne kryptowaluty, w tym X R P. Bądźcie pewni, będę zagłębiać się w te wydarzenia ze szczególną uwagą, prowadząc Was przez zawiłości tego ewoluującego krajobrazu. Aby dołączyć do mnie w tej podróży i wyprzedzić konkurencję, upewnij się, że masz subskrypcję i masz włączony dzwonek powiadomień.
Czekajcie na więcej informacji i uważajcie na siebie do następnego razu.